Pucharu Zdobywców Pucharów grał Górnik Zabrze, ulegając Manchesterowi City, a półfinał Pucharu Europy osiągnęła Legia Warszawa. Cztery lata później w ćwierćfinale Pucharu UEFA grał Ruch Chorzów. Kolejny sukces przyniósł rok dziewięćdziesiąty pierwszy. Do półfinału Pucharu Zdobywców Pucharów dotarła Legia, gdzie przegrała z Manchesterem United. W dziewięćdziesiątym czwartym roku miłą niespodziankę sprawił G K S. Katowiczanie osiągnęli trzecią rundę Pucharu UEFA, eliminując Bordeaux. Po zwycięstwie w Katowicach jeden do zera we Francji padł remis jeden do jednego, a decydującą o awansie bramkę z rzutu karnego zdobył Krzysztof Kraków, która dopiero w czwartej rundzie Pucharu UEFA odpadła po
Ataku. Maciej Żurawski, piłka trafia do Frankowskiego, Tomasz Frankowski, dwa do jednego dla Wisły. Zrobiło się jeszcze ciekawiej przy Reymonta w minucie sześćdziesiątej, kiedy akcję całego zespołu wykończył potężnym uderzeniem Kazimierz Moskal. Wiśle brakowało tylko jednego gola, ale trzeba było na niego czekać do osiemdziesiątej ósmej minuty. Wielkie zamieszanie pod bramką Juanmiego, ostatni dotyka piłkę. Tomasz Frankowski, jest cztery do jednego. Potem dogrywka bez efektu, rzuty karne, przestrzelona jedenastka przez Jose Ignacio i Wisła w kolejnej rundzie.
Po Mistrzostwach Świata w Hiszpanii, gdzie reprezentacja Polski zdobyła brązowy medal, znalazł się na trzecim miejscu w prestiżowym plebiscycie magazynu France Football. Z Juventusem zdobył Puchar Europy, Super Puchar Europy, Puchar Zdobywców Pucharów i Mistrzostwo Włoch. Dwa tytuły mistrza Portugalii z F C Porto ma na koncie Józef Młynarczyk. On także sięgnął po Puchar i Super Puchar Europy. Młynarczyk spędził w Porto kilka sezonów i wyrobił sobie taką markę, że gdy kończył karierę, poproszono go, by został trenerem bramkarzy Porto. Niewykluczone, że taka przyszłość czeka Krzysztofa Warzychę, który od piętnastu lat broni barw Panathinaikosu Ateny. Jednak otwarcie przyznaje, że to jego ostatni sezon. Dorobek polskiego supersnajpera w lidze greckiej jest nieosiągalny dla wielu znakomitych piłkarzy. W trzystu sześćdziesięciu czterech meczach Warzycha strzelił dwieście czterdzieści jeden goli. Ma na koncie cztery tytuły mistrza Grecji, trzy razy był królem strzelców. Król Aten? Jak najbardziej. Nie wszyscy, tak jak Warzycha, byli wierni jednemu klubowi przez tyle lat. Najlepszym przykładem obieży świata jest Roman Kosecki, który grał w Turcji, Hiszpanii, Francji i Stanach Zjednoczonych. Wszędzie był ważnym ogniwem zespołu. Z Galatasarayem zdobył Puchar i Superpuchar Turcji, a jedyny w karierze tytuł mistrza kraju wywalczył z Chicago Fire. Współczesnym przykładem sukcesu w zagranicznym klubie może być Jerzy Dudek. Polski bramkarz od niemal trzech lat jest zawodnikiem jednego z najbardziej utytułowanych zespołów na świecie, Liverpoolu. Anglicy kupili Dudka z Feyenoordu za blisko pięć milionów funtów. Na razie Polak ma na koncie Puchar Ligi i wicemistrzostwo Anglii.